Witam serdecznie, dziś pokażę przepis na zapiekankę ziemniaczaną z kiełbasą, boczkiem i warzywami. Do jej przygotowania potrzebujemy około 600 g ziemniaków, waga już po obraniu, 250 g do 300 g dobrej jakościowo kiełbasy, w moim przypadku podsuszana, 150 g do 200 g boczku wędzonego, 150 g sera żółtego, w moim przypadku Gouda, ale możesz śmiało użyć morski, ewentualnie cheddar, 200 g kwaśnej śmietany 18, 100 ml mleka, 2 duże jajka, pieprz, sól do smaku, pół łyżeczki gałki muszkatołowej, 1 łyżeczkę majeranku, pół łyżeczki masła, ewentualnie oleju do natłuszczenia naczynia, pół małej cukinii, pół czerwonej papryki, jedną cebulę, 2 ząbki czosnku, kilka pomidorów koktajlowych oraz natkę pietruszki do dekoracji. W pierwszej kolejności kroimy ziemniaki w plastry około pół centymetra. W garnczku zagotujemy wodę, osolimy, wrzucimy ziemniaki i gotujemy około 6-7 minut. Po tym czasie odcedzamy i wystudzamy. Boczek kroimy w kostkę. Rozgrzewamy mocno patelnię, wrzucamy i podsmażamy kilka minut. W międzyczasie cebulę pokroimy w kostkę. Kiełbasę kroimy w półplasterki.
Boczek mamy delikatnie podsmażony. Dołożymy teraz cebulę z kiełbasą. I również kilka minut podsmażamy. W międzyczasie pół papryki pokroimy w cienkie plastry. Odcedzimy podgotowane ziemniaki. Cukinię pokroimy w półplastry.
Minęło około 5 minut. Przeciśniemy teraz czosnek. Dołożymy łyżeczkę majeranku. I całość podsmażamy około 2 minut. Po tym czasie wyłączamy i studzimy. Pomidorki kroimy na pół. 2 minuty minęło, wyłączamy palnik. Do miseczki wbijamy jajka, 100 ml mleka, 200 g śmietany osiemnastki. Doprawiamy solą, około łyżeczki, czarnym pieprzem, niecałą łyżeczkę. Dołożymy pół łyżeczki gałki muszkatołowej. Całość rozkłócamy. Ser żółty kroimy na mniejsze kawałki, ewentualnie ścieramy na tarce o grubych oczkach. Ja, żeby było szybciej, pokroję na takie mniejsze plastry. Naczynie żaroodporne smarujemy odrobiną masła. Na dno wykładamy warstwę ziemniaków. Na ziemniaki połowę cebuli z kiełbasą.
Na kiełbasę wykładamy połowę sera. Na ser wędruje druga warstwa ziemniaków. Na ziemniaki pozostała część cebuli z kiełbasą. Dokładamy teraz warzywa.
Wykładamy pozostały ser. Sera możemy odrobinę zostawić i posypać 15 minut przed końcem pieczenia. Zapiekankę polewamy przygotowanym sosem. I tak przygotowaną wstawiamy do piekarnika nagrzanego do temperatury 180 stopni w opcji góra-dół na około 45 minut. 45 minut minęło i zapiekankę mamy gotową. Podajemy po lekkim przestudzeniu, przyozdobioną natką pietruszki. Jeśli się przepis spodobał, to się cieszę. Zachęcam do spróbowania, pozdrawiam i życzę smacznego.